Jesteśmy na konferencji przed galą Fame MMA 18. Jest z nami Tomek Zadyma Gromadzki. Dobry wieczór.
Tak, jestem znowu ja. <laughs>
Cały czas ten sam uśmiechnięty, cały czas żartobliwy. No i nie było...
Tak, jak to było w tej piosence, a ty tak zawsze uśmiechnięta, a tu jestem o mnie będzie, a ja tak zawsze uśmiechnięty. <laughs>
To jest chyba pierwszy raz, kiedy śpiewasz na wywiadzie.
Nie, to mogłem się też postarać bardziej, ale dobra, no, nie tak na freestylu najlepiej.
Tak, na freestylu najlepiej. Na freestylu na pewno nie były te prezenty, które przygotowałeś dzisiaj dla Alana. Co to tam dokładnie było?
Opaska, którą w 2018 dostał, kiedy przyszedł z ekipą z Warszawy do DJ-a Dylana na camp, który prowadził DJ Kurs. Powiedział, że też gra, wpuścili go za konsolę, dali mu opaskę tam na wejściówkę, na drinki, tam na wszystko, ale po chwili przyszedł właściciel i zapytał, kto to w ogóle za bałwan muzyczny, kto to w ogóle nie do rajda jakaś, to go tu wpuścił <laughs> i go wyrzucili, wzięli mu tę opaskę. DJ Kurs dał mi z powrotem, dali mi tę opaskę, powiedzieli, że go zapraszałem na lekcję, kurs grania i że spełnimy jego marzenie, więc w takim razie teraz to był prezent dla niego od DJ Kurs i ode mnie, że to jest prezent, że może się nauczyć grać i spełnić marzenie swoje.
I była też koszulka.
Koszulka, no naśmiewał się ze mnie, tak, że nagrywałem TikToka na lotnisku wtedy, gdzie te samoloty stały, wtedy tego starego typu z tym śmigłem takim, że ja przyszedłem, mówię, no, weekendowe imprezowicze, w niedziela, koniec coś tam imprezy, a nie lecimy, nie lecimy, dlaczego? Bo nie ma białego, tak, <laughs> to jest z tej piosenki. On się sobie śmiewał, więc mu zrobiłem koszulkę, która będzie na sprzedaż w ogóle, będziecie mogli kupić ją u mnie, obserwujcie kiedy właśnie lecimy, nie, dlaczego? Bo nie ma białego, tak to tam piszę i są te samoloty w tle, to ci w czapeczkach, takich właśnie pilotkach, dwaj faceci, którzy ten dialog prowadzą, no i to powiedział, że odda na licytację, nie?
Patrzę tak na ciebie i widzę tę radość, widzę ten błysk wokół i ty się tutaj odnajdujesz. W świecie sportu troszkę nie ma miejsca na taki luz, a ty tu po prostu się tym bawisz i jesteś w tym przede wszystkim naturalny.
Jezu, jak to dobrze brzmi, że właśnie, że ja się tym bawię, bo to tak jest. Ja naprawdę, to mówiłem gdzieś wcześniej, trafiłem pierwszy raz chyba w życiu w miejsce, gdzie czuję, że chciałem być, że to jest moje miejsce. Wiadomo, że jeszcze może kiedyś jeszcze coś się pojawi takiego, że jeszcze bardziej mnie tak jakby chwyci, tak? Ale na tą chwilę ja w żadnym sporcie, czyli gdziekolwiek nie czuję się tak super naturalnie. Z jajem, takim żartem mogę wszystko wnieść, z tą beką taką, jaką lubię, jaki jestem na imprezach, jaki jestem gdzieś tam nieraz w dniu codziennym, mnie tam mama zawsze upomina przy stole wigilijnym, czy tam żona moja, że mam się zachowywać, takie głupie teksty, żarty nieraz, I się śmieje, a wszyscy Tomek, wiadomo, nie? Ale tak, jestem najmłodszy z rodziny, jest nas trójka rodzeństwa, rodzice. No i wiadomo, jak coś takiego ja tam żarta bliżego mówię, jak to ja, to czy tonem, to wiadomo zawsze tam jak to rodzina, no Tomek, masz 30 lat, a nie wygłupiaj się, ile ty masz lat, takie głupoty w głowie tobie, ale no na przykład tutaj to najlepsze, to każdy kocha, to tak okazuje się, że no może nie każdy, wiadomo, nie można wszystkim się przypodobać, ale no ludzie to lubią, ja też to lubię, no to fajnie, że tu jestem.
Fajnie i wszyscy na pewno się cieszą i też ten odbiór twojej osoby jest bardzo pozytywny właśnie. Jak tutaj wszyscy, ważne są followy na Instagramie, więc jak dużo przyrosło, ile było, jaki był odzew też na twoim profilu, na Insta, na fejsie, jak zostałeś odebrany, czy no ciepłość pewnie na serduchu zrobiło.
Tak. No na pewno wiadomo, ludzie się tam gdzieś tam śmieją, niektórzy z tego jak mówię, mnie nie rozumieją, a większość Alanowi powiedziała, pocisnęli, że ty wyśmiać się z czyjejś wady wymowy to jest słabe, że ja mam jakieś tam rzetelne argumenty oraz merytoryczne. To fajnie właśnie tak mówisz, że ciepło odebrali, pozytywnie odebrali większość, tam niektórzy tylko tam tak mówię, że z tym gadką, ale tą gadką się nie przejmuję, bo taki byłem zawsze, to zawsze się tam ktoś zdarzało się nabijał, więc to takie dla mnie coś mnie nie rusza, sam się coś śmieje. Ale no, urosły mi te media, no jeszcze nie tak dużo, ale właśnie mam jakiś swój pomysł na to się, nie wiem, czy jeszcze kanał jakiś, ale wiadomo, na jakieś wywiady, na coś, nie chcę zdradzać, ale od drugiej strony trochę zacząłem, najpierw się dostałem do Fame'u, a teraz będę to robił. Inni zazwyczaj najpierw budowali swój Instagram, mieli mocno rozwinięty, czy TikToka, czy YouTube, a potem dopiero się tu dostawali. Ja od drugiej strony, ale nieważne, ważne, że tu jestem i też to nadrobię.
A wiesz, że to jest najlepszy moment, bo tak naprawdę ten pierwszy strzał popularności jest najważniejszy i ty masz teraz ten swój moment, więc czy ty planujesz jakoś, nie wiem, tuż po walce zacząć to wszystko robić? Nie wiem, czy na przykład nagrywacie jakieś kulisy tego całego Fight Weeku?
Od razu. Od razu kuć żelazo póki gorące, koszulki od razu robię na sprzedaż, tą taką, którą dałem Alanowi, też będą na sprzedaż, że będziecie, obserwujcie tylko gdzie będą wystawione. Pierwsze koszulki na pewno z podpisami dla fanów, jeżeli będą chcieli, życzyli sobie. No i od razu oczywiście ruszam, tylko kolejny weekend, albo nawet w tygodniu zacznę, bo weekendy zaczęli mnie zapraszać na jakieś gale, czy gdzieś kogoś gościa, to też nie domawiam, przyjeżdżałem kiedyś, to budowało też mnie jako sportowca, moją medialność, rozpoznawalność, że kiedy nie walczyłem, pojawiałem się w takich miejscach, teraz dalej jestem zapraszany, więc w takim razie dalej jeżdżę, nie zapominam o tych ludziach, jeżeli kiedyś mnie zapraszali, teraz zapraszają, to dalej dla nich jestem i dalej będę budował to wszystko, no i w takim razie no działam, działam, działam.
To żeby nie było za słodko i żeby nie było za kolorowo, ten pomysł z chodzeniem po mieście i krzyczeniem Alan, Alan był podkradziony Arturowi Szpilce i Mariusz, Mariusz, czy nie? Jak to było?
I zacząłem właśnie, od razu mówiłem, pierwszy filmik był nagrany, ten w webie, kiedy Alan, inaczej, kiedy miałem propozycję walki z Alanem Kwiecińskim na MMA Atak, Po ich powrocie w Będzinie, oni gala odbyła się we wrześniu, a ja jakoś chwilę wcześniej prowadziłem seminarium i przejechałem kawałek dalej, żeby to nagrać, że go szukam, więc oczywiście byłem pierwszy i to gdzieś zaznaczyłem, że to nie był podkradziony pomysł Arturowi Szpilce, ale był to mój pomysł, ja mam takich głupich pomysłów cały worek w głowie, więc każdy mówi, nawet za kulisami tutaj ci z tego organizatorzy, że naprawdę są pod wrażeniem, jak się to odnalazłem, te moje krótkie właśnie filmiki, czy to żebranie o te pay-per-view, nie wiem, czy widziałeś takie, że szukam, że jestem między śmietnikami, że nie bądź sknera, zadymy pay-per-view, transmisję się wybiera i tam gdzieś z tą puszką z miedziakami szeleszcze, nie, kasą drobnymi. No powiedzieli, że naprawdę nie mogli to udostępnić, bo wiadomo, nie mogą promować kogoś z zawodników, który swoje pay-per-view chce reklamować, więc dziękuję za to, że to nie udostępnili, ale bardzo propsują, powiedzieli, że naprawdę robię wspaniałą robotę.
My tutaj nie mamy problemu, także jeżeli szukacie jakiegoś zawodnika, Tomek Zadyma Gromadzki, bo to może być przyszły król Freak Fighter.
Tadam. Jestem ja, jestem ja.
Tomek, na sam koniec życzę ci powodzenia, wszystkiego dobrego.
<laughs> Bang.
Widzimy się jeszcze jutro i widzimy się jeszcze pojutrze, także wszystkiego dobrego.
Tak jest. Dzięki wielkie. Pozdrawiam.